I chodzi, chodzi. To jest po tym szlifie, co miałem niedawno robiony. Widać, świeżo założony jest cylinder. Dobra, może nie widać. <clears throat> I to jest na gaźniku rometowskim. On tu, jak widać, jest o tak dopasowany na sztukę. To jest tylko na próbę był robiony, na razie działa. <clears throat> Obroty głównie, chodzi głównie o to, żeby obroty trzymał. No i obroty trzymać trzyma. Jedzie też sobie nie tak źle, mocy nie brakuje, moim zdaniem jest wystarczająco. Oczywiście jakbym miał jeszcze tłumik inny, bo tłumik, jak widać, jest taki lipny, no bo to jest, owszem, wytłumienie fajne, brzmienie fajne, ale co z tego, jak mocy na tym wielkich nie osiągnę. Że jest to czysto przelotowa rura z watą szklaną i tak dalej, i tak dalej, bo kiedyś poradnik na ten temat będzie. I co, no jechać jedzie. I mówi się, że nie chce jechać, mówi się, że na tym szlifie nie chce jechać, a tu jedzie. I to jak głupi jedzie. Nie ma co narzekać. Ja może zrobię jeszcze prezentację z tamtym szlifem, przy zrobieniu szlifa, takiego testowego, jak gdyby pokazującego, jak wygląda gładź. Nie jest to rewelka, ale jak mówię, to się dotrze. Jak u mnie się ładnie dotarło i wszystko jest cacy. Teraz tylko go odmalować, bo jak widać, rydza z dziebka jak gdyby wyszła. Ale to tak szczegółowo, no nie widoczne, w ogóle nie widoczne, nikt tego nie widział, szczególnie że taki brudny. To nie widać, tak samo tu widać też jest obity. Trzeba błotnik cały wymienić. Gdzieś tam jakiś sobie leży. Lampa też oczywiście tutaj się trzyma, tak na słowo honoru, bo się trzyma, że się trzyma. Tylni ten też upierdzielony gdzieś przy stuncie, znając życie. Koło jeszcze jest nie moje. To już swoją drogą, tylnie oczywiście, przednie jest moje. W całości nad hamulec, jak widać, w tym momencie zaczyna brać, w tym momencie już dość ostro bierze. Jak się go... O, tak nie docisnę. Czy się jak się go do spodu dociśnie, no to może koło na sztywno hamować, także nie jest źle. Sygnał. Sygnał nie jest oryginalny, jest to 6-woltowy sygnalik. No tak sobie bzyncy, psyncy, coś i lepiej niż oryginał. <clears throat> To jest niestety zmienno na prąd, może nie na prąd stały, nie na prąd zmienny, ale coś tam brzęczy. Może się kiedyś sfura i tyle będzie.
Wtedy licznika nie jest oszukiwany. <clears throat> Tu jest nawet, niedawno resetowałem, ustawiałem, a raz, bo kupowałem świeżą baterię i jest ustawiane pod koła 17, jak wiadomo nie ustawia się 1700, bo tu jest ustawianie obwód koła, tylko on jest równy około 800, 1800 i pół, znaczy 1800, 1850 gdzieś tak dokładniej to ma być. Niektórzy ustawiają nawet jako 19, ale 19 mi się wydaje, że jest za duża, ale 18, 1800 i 1850 powinno być wystarczająco, no bo same obwód 18 jest mierzony do rowera. W rowerze powiedzmy grubość opony jest gdzieś taka. A tu grubość opony jest druga tyle, czyli praktycznie tak, no jak przymierzałem nawet, to wygląda tak jak do 19. Także ustawione jest na pewno dobrze, bo wcześniej tak miałem ustawiony ten licznik. On był sprawdzany z Yamahą FJ 1200, jakimś tam skuterkiem jeszcze był sprawdzany. Nie wiem, czymś jeszcze chyba sprawdzałem, jakimś tam skuterkiem albo czymś takim, już nawet nie pamiętam. Może i nie sprawdzałem jeszcze raz. Ale wydaje mi się, że chodzi dobrze, bo jest wszystko w porządku. Dobra, na tyle mi się wystarczy. No, cokolwiek było słychać, bo przy tym aparacie to nie zawsze ten dźwięk słychać, też mikrofon z przodu, do prawej, ale jak mucha, to nie zawsze to wszystko słychać. Kurwa, pogoda się dupcy. Dupcy się i to w chuj. No więcej chyba nic nie mam co do tej opona. Widzę, że jest czarna. Ostatnio właśnie mi się korek oleju odkręcił, to kurwa ślizg zaliczyłem. Na szczęście wyratowałem się, to zresztą będzie widać, to sobie aparat mogę wygiąć jak się chce. No widać, nie ma korka oleju w ogóle. I w ogóle w tym silniku nie ma oleju, ale to trzeba będzie go wlać, bo nie jest to tak, że tak powiem, zdrowe. Aha, i jeszcze jedno, to jest bajer, który też opiszę niedługo. Czyli no to jest tak widać prymitywnie przyspawane, bo to było na szybko, tak w ogóle na próbę też zrobione, czy będzie w ogóle coś takiego z tego, a potem jakoś nie było czasu tego obrobić dobrze i to tak zostało. W razie tu mam dwójkę do góry, jedynkę w dół i trójkę, trójkę, to wiadomo do góry też, nie? Nie jak odwrotnie, jak to w Jawce jest, tylko jest zrobione tak, jak powinno być w innych, znaczy jest w innych motorach, a w tym niekoniecznie musi być. Dobra, zmyłam się, bo coś jedzie. No.